Witam wszystkich bardzo serdecznie. No, są święta, ale mam czas, przejrzałem internet. Sama tragedia na wschodzie, tragedia też w mediach, tragedia w kościołach. Miałem być okazję w pewnym kościele, gdzie zaczął się użalać pewien ksiądz nad Białorusią i Rosją i prosi o ich nawrócenie, jakieś tam hasła zaczął rzucać, tak słuchałem go, mówię, prędzej Łukaszenko przed tobą się znajdzie w niebie niż ty, bo Łukaszenko dba o swój naród i o swoje społeczeństwo, a wam w głowie dramat i tragedia i dolewanie, jak to się mówi kolokwialnie, oliwy do ognia. Świat potępi Polskę za tragedię ukraińskiego społeczeństwa po dwa tysiące czternastym roku. Zastanawiałem się, czy nie napisać po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale uznałem, że nie. Po dwa tysiące czternastym. Od tamtej pory <clears throat> wszystkie media prześlady, prześladują, proszę Państwa, społeczeństwo ukraińskie. Ze wszystkich możliwych stron. Proszę Państwa, tragedia, jaka się wydarzyła. Zaczynamy po kolei. Proszę Państwa, we wszystkich mediach, łącznie z tymi mediami tak zwanymi opozycjony, opozycyjnymi, opozycja youtuberów, antysystemowcy i tak dalej, oni zawsze powiadali, że no, trzeba coś tam robić, ale trzeba pomagać, trzeba pomagać, że my tu pomagamy. My, naj, my jesteśmy najlepsi. O ile w mediach telewizyjnych, radiowych i wszędzie jest to naturalne, bo to jest po prostu reklama rządzących. Ta, ten dramat tych ludzi, na tym dramacie tych ludzi buduje się politykę i rządzący jak najbardziej pomagamy, co my to nie robimy, zobaczcie, jakie my tutaj zbieramy paczki, dary, zobaczcie, wszędzie, tu pisałem dary, zobaczcie, pomoc, wszędzie, kartonów, mi, miliony, jakieś magazyny, stare ciuchy, wyprane, czy, te, czy nie wyprane, nieważne, jakieś tam cuda na kiju i wszyscy są z tego dumni. Proszę Państwa, e, tak jak kiedyś potępiłem wysłanie polskich żołnierzy na granicę białoruską, gdzie mówiłem, że jest to jedna z największych głupot. Nie będę tematu rozwijał, powiem tylko króciutko. Wtedy też uznałem, że największą głupotą było wysyłanie na granicę, kiedy mieliśmy tych uchodźców z Bliskiego Wschodu, którzy chcieli tylko i wyłącznie przejść. Zaznaczam, oni tu w ogóle nie chcieli w Polsce zano, zadomowić się, zamieszkać, oni chcieli tylko przejść. Wysłano tam tysiące polskich żołnierzy na granicę białoruską i jakieś burdy, pobicia. No i oczywiście znowu mamy. I znowu mamy wielki zachwyt, cały internet. Wszyscy antysystemowcy, wszyscy youtuberzy dzięki, zaczynali swoje programy, ci tacy przeciwko rządowi. Zaczynali swoje programy od jednego. Dziękujemy żołnierzom, obronili naszą granicę. A ja już wtedy mówiłem, nic nie obronili, bo ci ludzie nie mieli w rękach karabinów, nie, nie przyjeżdżali na czołgach, transporterach, nie przyjeżdżali jak z jakimiś działami, nie było jakichś ostrzał z moździerzy. Oni chcieli tylko przejść. Uniemożliwiono mu. Oni już teraz dawno przeszli. I teraz mamy po dwudziestym czwartym znowu tą samą narrację. Wszyscy są zadowoleni. Ja, ja mam szczególnie, bo mówię, rządzącym się nie dziwię. Ale mogę się dziwić tej, tej całej youtuberskiej hołocie, która e, śmie się nazywać mm, opozycją. I oni również, to tu, a ja mówię odwrotnie, to tu właśnie powinno się pojawić wojsko. Jeżeli nawet Ukraina nie chce na swoim terenie zrobić, ja to nagrałem film kiedyś, to powinno się to zaznaczyć strefę do pięciu kilometrów, czy gdzieś zmobilizować, przecież to proste jest. Tysiące kontenerów, wojsko tam powinno się pojawić, grochówkę gotować, zupy, udzielać wszelkiej możliwej pomocy tym ludziom. Wojsko powinno udzielać, bo to są po prostu ludzie podobno przyjechali tutaj z terenów walk, z terenów podobno wojny, której nie ma, i to wojsko powinno im udzielać pomocy. No bo jeżeli to są uchodźcy z terenów wojennych, to wojsko. Tymczasem mamy zupełnie odwrotną sprawę. Jak na Białorusi, na granicy z Białorusią wysłano wojsko wobec cywili, jakieś przepychania, popychania, oblewanie wodą, obelga, wstyd na cały świat, tak tutaj wojska nie widzę, które by przyszło z pomocą. Nie. Tu rozesłano ich po, po, po kraju. Yy, yy, największym tutaj beneficjentem finansowym oczywiście był Kler, który usunął swój film. Oni w jeden dzień, nie wam powiem z tego co pamiętam, oni w jeden dzień zebrali miliard, milion euro. Przepraszam, może nie wiem, przepraszam, ale milion euro. Milion euro w jeden dzień zebrali i usunęli ten film. Taki cwaniaczek. Ja to, no żałuję, że tego nie skopiowałem, jest do tego link. I sprowadzili tu nam do Polski wszystkich Cyganów, Romów, bezdomnych. Czy ja do tych ludzi mam pretensje? Absolutnie nie. Przyszli do nas, trzeba im teraz zapewniać wikt i opierunek, bo to są ludzie niewykształceni, nie posiadający żadnego zawodu, żyjący tam w Ukrainie również z zasiłków. I oni teraz, polski kler sprowadził do nas, właśnie tam w tym filmie było, wszystkich możliwych uchodźców, to znaczy nawet nie byli uchodźcy, oni po prostu uznali, że jeżeli jest okazja przekroczyć granicę, przyjechać za darmo, przecież wysłano tam pociągi, to jest to okazja. E, teraz tak, proszę Państwa, to, to taki, taki wielki, wielki skrót. E, Dlaczego świat nas potępi? Słuchajcie, prędzej czy później ten konflikt zakończy się pokojem. Ta specjalna operacja wojskowa zakończy się pokojem. I co się wydarzy? Proszę Państwa, wydarzy się to, co ja przewidziałem. No nie wiem dlaczego. Mam jakieś prorockie zapędy, czy, czy po prostu wizje, które się w stu procentach sprawdzają od trzydziestu lat. Ale to jest taki żart z mojej strony. Proszę Państwa, cały świat, jak już się zakończy czy ten konflikt, ta specjalna operacja, to zacznie rozliczać wszystkich, kto co zrobił. I największym potępieniem, największą pogardą będzie wskazanym palcem, że naród, który najgorzej się zachował wobec społeczeństwa Ukrainy, to będzie Polska. Nie przekonacie, to znaczy ja mówię teraz, jeżeli tu jakiś się trafi Poliniak, bo moi widzowie to jest po prostu elita, a elita to jest zawsze mały procent społeczeństwa. Ale jeżeli się trafi jakiś ten, nie przekonacie im takimi paletami o, z puszkami, nie przekonacie ich jakimiś torbami z wodą, z jakimiś ciuchami, bo to świata nie będzie interesować. Proszę Państwa, po zakończeniu tego, tego konfliktu świat spojrzy realnie i powie, ale cóż, cóż żeście zrobili Polacy? No i Polacy zaczną pokazywać te zdjęcia, o zobaczcie, z różnych tam torby, cuda na... No mówię, to wszystko, a świat powie, nie, nie, ale co żeście zrobili dla tych prawdziwych uchodźców? Czy wysłaliście im z jeden bochenek przez siedem lat? Przez siedem lat, czy wysłaliście tam do Ługańska, Doniecka jeden bochenek chleba, jakąś e, torbę cukru? Czy cokolwiek żeście zrobili, bo, bo jak Polacy zaczną też pokazywać wszystkie te filmy, jak myśmy sam wysłali po nich pociągi, ale, ale świat powie, specjaliści Zachodu powiedzą, przepraszam bardzo, ale ci ludzie to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach to oni nie przyjechali z terenów walk. Oni tu przyjechali <laughs> nawet z Lwowa, w ogóle z, z miejscowości, które w ogóle nie, nie objęte były walkami. To co wy nam tu ciemnotę wciskacie, Polaczki? Myślicie, że świat się da, da nabrać? Na ten, na, na, na ten fałsz, który jest w tej chwili? Absolutnie nie. Fałsz. Świat będzie tak bardzo krytyczny i, i jasny, jak był zawsze i bardzo dobrze. Tak jak był krytyczny świat po tak słynnym Powstaniu Warszawskim. Świat od razu stwierdził, co, co tu się stało. To była zagłada stolicy, celowa zagłada stolicy przez pewną organizację, która podobno była polską organizacją podziemną. Świat od pierwszego dnia potępiał to, bo wiedział, że to jest unicestwienie e, e, stolicy, narodu, praktycznie wykreślenie z mapy. Udało się przetrwać i to samo tutaj. Nikt świata nie będzie obchodziło. Jakieś tam łóżka, jakieś leżanki, jakieś e, cuda na kiju. Nie, świata nie przekona to, że przyjechały kobiety z dziećmi, no to trzeba było im kontener zabezpieczyć, a nie szarpać ich po jakichś tam domach, przyjęciach, coś. <laughs> Pamiętam, bo świat powie, przepraszam, proszę mi podać adres tej pani, tej, tamtej i tak dalej. To obojętnie jest. Skąd ta pani jest? Czy zrobiliście listy? Skąd oni przybyli?
Bo były przypadki, i to niejednokrotnie, gdzie rzeczywiście, kiedy przyjechali uchodźcy, prawdziwi uchodźcy z terenów walk, nieważne, czy oni popierali Putina, czy, czy, czy tego innego ćpuna. Proszę Państwa, e, i jeżeli nie umieli po ukraińsku, to, nie, to odmawiano im podania zupy. I ci ludzie, ci ludzie przyjeżdżali naprawdę i, bo przecież oni mówią po rusku, no bo to jest ich narodowy język. Oni byli rodowitymi Ukraińcami z paszportem ukraińskim, tylko tego języka nie znali kompletnie. Im tu w Polsce talerza zupy odmówiono. Jeszcze ich zubliżano im z, od jakich tylko. Tak się zachowało to społeczeństwo. Brzydzę się Poliniakami, będę się brzydził, a to, co teraz mówię, w krótkim czasie się spełni. I będą wszyscy zdziwieni. Jak to? Jak to? My, tacy dobrzy, my, tacy szlachetni. Nie? Proszę Państwa, ja zawsze, ja zawsze się wzoruję na Ewangelii. Tam jest napisane, a już nie pamiętam, ale mniej więcej, żeby twoja prawica nie widziała tego, co robi lewica. To się nazywa pomocą. A tu proszę bardzo, jaka pomoc wszędzie, w mediach, popisówki, cuda na kiju, jacy do... i wszyscy się zachwalają. I tak już mamy, proszę Państwa, święta Bożego Narodzenia, a wszyscy są dumni z tego, co, co zrobili, duma ich rozpiera. Wkrótce świat to wszystko przekreśli. Nie będą słuchać nic, żadnych wyjaśnień. Potępieni będziemy przez Stany Zjednoczone, przez Zachodnią Europę, Francję, Niemcy, Holandię. Te wszystkie kraje, kraje potępią w pierwszej kolejności Polskę. Będziemy na, po prostu mm, wytykani palcami jako najgorsze społeczeństwo w Unii Europejskiej. Za akcję od siedmiu lat, bo oni nam nie tylko wypomną akcję po dwudziestym czwartym, oni wypomną nam całe siedem lat pogardy dla społeczeństwa ukraińskiego. To się stanie na spokojnie, także nie martwmy się i też nie przeżywajmy tak bardzo tego wszystkiego, bo ja już zauważyłem, co ma wisieć, nie utonie. Cały czas nagrywam to w święta, bo mam trochę czasu, a więc proszę Państwa, cały czas życzę zabawy, wesołości, radości wszystkim, pomimo tego, że również mnie coś w gardle siedzi, walczę z tym, <laughs> ale życzę wszystkim zdróweńka. Trzymajcie się, na razie.